Zaskoczył pana premier Tusk, mówiąc o możliwym skróceniu kadencji, samorozwiązaniu Sejmu?
Nie rozmawiałem o tym z premierem Tuskiem. Taki scenariusz nie był też przedmiotem, o ile wiem, negocjacji koalicyjnych. Natomiast dzisiaj jesteśmy w takim momencie w polityce, w którym trzeba umieć twardo mówić sprawdzam. Różni ludzie opowiadają różne swoje rzeczy i snują różne wizje, a na koniec musimy przyjść i powiedzieć, no dobrze, to jeżeli nie to, to co? Zaproponuj alternatywę. Jeżeli mielibyśmy mieć, nie wierzę w to, ale mielibyśmy mieć w Polsce prezydenta, który sabotuje proces demokratyczny, który ingeruje władzą wykonawczą we władzę ustawodawczą, który tak naprawdę realizuje agendę nie prezydenta wszystkich Polaków, tylko jednej partii, to może trzeba zrobić rzeczywiście nowe rozdanie. Natomiast na dzisiaj zakładam, że nie mamy do czynienia z taką sytuacją. Natomiast rozumiem tych, którzy mówią, jeżeli nie to, to powiedz, jaka jest alternatywa, a nie tylko mów, że nie to, bo tego ludzie nie chcą słuchać. Jeżeli nie to, jeżeli będziemy mieli obstrukcję przez najbliższe półtora roku i tak zachowujących się polityków na scenie, to może trzeba rozdać karty jeszcze raz.